Ty, to jednak można podejmować pewną interakcję z tymi postaciami. Kurde, nawet nie wiedziałem. No, nie wiedziałem, bo jestem na trybie Stalkera, tak? Tutaj nic nie jest podświetlone, szczerze mówiąc. Dobra, mieliśmy 350 naboi. Ile dobrze pamiętam. Zobaczymy, ile teraz będziemy mieli po tej całej przygodzie.
Из самого свежего мяса.
Uuu, ej, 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 patrzcie, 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 patrzcie. Ej, przepuść, dziadek.
Чем могу быть полезен, молодой человек?
Dziadek, przepuść, kurna, przepuść, chłopie.
Я вас слушаю.
Jezus Maria, no. No laski tam są.
Немой, что ли? Если у вас ко мне нет дела, тогда отойдите от меня.
Jaki szmaciarz, stój se tam. Jak chcesz, to sobie stój, kurna, nie podzieli się z nikim. Dobra, ile mamy amunicji? O, sztycie w mordę, mieliśmy 350, tak mi się wydaje, teraz mamy 137. Uuu. Ale kiepsko, ale kiepsko. Dobra, tutaj mieliśmy 150, tutaj 0. Ale mamy, słuchajcie, w ogóle hajs, tak? To jest ważne.
Крутит. Бери!
Посетите наш тир! Спешите!
Nie jest źle, tylko ta spluwa nie jest mi potrzebna de facto.
Количество мишеней!
Taki ten shotgun dobry. Znaczy ten taki wielki.
Пацаны, надо кому волыну? Есть реально все, подходи.
Okej, zobaczymy, czy możemy go na coś wymienić sensownego.
Каким еще, бля, тросом?
To jest dubeltuwa, ale jest też taki automatyczny, nie?
Брателло, реально отличная пушка. Бери, не пожалеешь. Ну чё тебе сказать за эту машину убийств?
To jest jednostrzałowe, to jest dwustrzałowe, a szybkostrzelne karabineiro mamy.
Волына просто зверь. Бери, братан, и все караваны твои.
Работу подавай.
Реальные волыны для реальных пацанов.
Nie.
Налетай, разбирай.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie namówisz mnie.
Бывай, братуха.
Nie podoba mi się to zbytnio. To nie jest moja faza.
До вечера нельзя!
No, jakiś tajny klubik panów z ćwiekami. YMCA. Du, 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 YMCA.
Уникальный шанс!
Dobra, idziemy do burdelu. O, tam podobno zawitali nasi goście, ale dobra, tam jest seks shop w ogóle. Dziadek się nie odsunął. No jeszcze pozwiedzamy tutaj, co ciekawego.
Эй, парень, сыграй! Правила простые. Идешь на позицию и убиваешь всю живность. Успеешь до сигнала, приходи за выигрышем.
No... To ten z baru.
Ну, как хочешь.
No dobra.
Прошу!
Ale co, ja mam strzelać swoimi nabojami, czy co?
Nie, no nie gadaj, że mam strzelać swoimi nabojami.
Ну чё, кто со мной забьется, что он все мазанет? А чё на кону? Да хоть пол-литра. Да без мазы тут ему, он да хоть не попадет. Косой же реально. Ну смотри, забились.
Lol? I co? I co? To ma być fun? Czy co? Co wygrałem? Nawet nie wiem, co wygrałem i ile.
Молодец! Держи патроны. Может, подымем ставки?
Dzięki. Nie, wolę nie marnować amunicji.
Кому? Пацанчики,
Ale się rozerwałem, mówię wam. Ło! A tutaj co jest? A gapie tutaj są.
Вот мазила.
A, popatrzcie, popatrzcie, szczury żyją, wszystkie cztery szczury żyją. Ktoś, kto do nich strzela, totalnie podłuje. Czy pięciu szczurom uda się przeżyć? Tutaj jest pięć szczurów. Już jeszcze pięć szczurów, wszystkie są tutaj. Jeszcze tylko 16 sekund, 15 sekund. Czy strzelającemu uda się zabić chociaż jednego, czy chociaż jednego trafi, czy ci wszyscy ludzie będą mieli co jeść na kolację? Jeszcze tylko zostało 8 sekund, znowu pudło, znowu pudło, 5 szczurów, 3 sekundy, 2 sekundy, 1 sekunda, 0. Niestety przegrałeś, dzisiaj nie dostaniesz podwieczorku. Ech, mógłbym naprawdę być takim gościem, który komentuje, słuchajcie, turnieje.
Ну, хватит, хватит. Что случилось?
A tutaj co jest?
Мишка потерялся.
Misio zgubiło dzieciątko.
Тихо, тихо, тихо. Ну все, все. Ну, найдем твоего Мишку, найдем.
O.
Не плачь. Где ты сегодня гулял? Я хотел Мишке показать, как в тире стреляют.
O, szczelnica!
А дядя на меня накричал, и я убежал.
Ale skomplikowane zadanie będzie teraz.
Посетите наш тир!
Nic nie mogę nacisnąć. Dobra, idziemy do tej szczelnicy.
Количество мишеней ограничено!
Wiecie co, ja myślę, że znowu trzeba będzie tam wejść i się założyć.
Не, ну ему слабо явно.
Сегодня с большой скидкой. Вот эту давай! Да без мазы тут ему, он и в стену не попадет. Пройти дай мля!
Проверьте свою меткость!
Ja mogę tak przejść po prostu?
Давай, парень, занимай огневую.
Dobra, kurna, masz. Jezus Maria.
Пацанчики, кому гранаты? Гранаты кому?
Dobra, potem się rozejrzymy za tym misiem. I pam, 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 pam.
Ну видишь, Ну разве дураку везет? Пусть еще попадет. Видал, миндал? Еще попал?
Nie wiem, czy miałem o Jezu, jeszcze? Aha.
Всего три осталось. Ты чё меня подводишь? Лучше. Хрена себе! Да он и
O, ale spierdala! Dobra. Okej, ale gdzie tutaj jest misio? Patrzcie, tutaj go nie ma.
Chyba że kurna, ja mam to przejść tak maksymalnie, wiecie, i oni mi go dadzą wtedy. Tutaj nie widzę żadnego misia. To jest jakieś zadanie poboczne ciekawe.
Молодец! Держи патроны!
Маслята, перья, гранаты!
Может, подымем ставки?
Наваливаемся, пацанчики!
No dobra, dawaj.
Мишени ждут!
Есть маслята, перья, взрывчатка! Это ты на три бациллы попадешь!
A granat tam można rzucić?
Да какое? Точно мазанет!
Точнее ему попасть!
Ты чё, обрел? Опять попал! Вот дает! Это уже интересно! Не, ну вообще! Вот это я встрял!
Czy granat tam można rzucić, bo...
Ё, снайпер!
Да куда там?
Biedne szczury.
Времени тютю.
To jest niehumanitarne.
Маслобой, я...
To jest totalnie niehumanitarne. Słuchajcie, jacyś obrońcy praw zwierząt powinni tutaj zgłosić się.
Ну ты дал, стрелок! Держи!
O, specjalna nagroda misio!
Специальный приз. Обычно мишени до вечера хватает.
Oh yeah!
Покупаю!
Ну да ничего.
Yeah, baby!
Простаивать не будет.
Ale jestem dobry, słuchajcie, odzyskałem misiaczka dla biednego chłopczaczka. Patrz, tu twój misio.
Ой, Мишка!
Misio z niespodzianką.
Мама, Мишка вернулся! А ты далеко ходил?
Piu.
А пирожки были вкусные?
Odblokowano osiągnięcie znowu razem.
Ты больше не ходи без меня.
Mały chłopiec i miś.
Ой, спасибо вам огромное.
Czy miś jest zakażonym obcym, który przedostał się na teren metra i wykonuje misję infiltracyjną, aby zgładzić pozostałą ludzkość, ludność rosyjską?
Я уж не знала, что делать. Что нужно дяде сказать? Дядя помог Мишке тебя найти. Ну, что надо сказать? Спасибо.
Dowiecie się tego w metrze.
Спасибо большое.
First Blood.
Ему этого Мишку Семен сверху принес. Игрушек здесь, сами понимаете. Вот он и привязался так.
No ja wiem, no ja wiem. No jestem dobry.
Ну что, пошли домой?
Dobry stalkerek.
А можно я еще здесь поиграю?
Artem to jest dobry stalkerek. Dobrze. Dobra, zobaczymy, ile mamy hajsu. 187, czyli wyszliśmy na plus generalnie.
Ну чё, пацанчик, заходи еще!
A dobra, ale może jednak kupimy naboje, no właśnie.
Чисто конкретно, всегда рад!
Znaczy ja wiem, że pewnie to w metrze można znaleźć i w ogóle, ale kij z tym.
Нормальная маслята, пацанчик, хоть и самодел. Бывай, пацанчик!
Okej, słuchajcie, to chyba nam zostaje jedynie burdel.
Если чё, я завсегда тут.
Oh yeah, a jeszcze tutaj nie byliśmy. No tutaj jeszcze nie byliśmy. A tutaj niczego nie ma ciekawego. Oprócz tego starego człowieka, który nic nie... A, ty, tutaj jeszcze jest coś ciekawego. Nope! Tutaj taki podgląd.
Делать нечего, скучать тут.
Nie, właśnie o to chodzi, że nie mam. Dobra, idziemy. Idziemy na dziewczynki, idziemy na dziewczynki. Byłem tutaj umówiony. Panie ryba. Morda, jak po prostu.
Тёлок не калечить, ясно?
Ай, красава!
Oh yeah, dance baby. Duke Nukem, pamiętacie to?
У меня чистота для
Jak on mówił? Jak mówił Duke Nukem? Shake that ass. Shake that ass. Shake it baby. Shake it baby. Oh yeah, oh yeah.
Анжелка, давай чисто
Ona przypomina mnie... Oj, ty, Angelina Jolie! Ale jaja, Angelina Jolie, bez kitu, popatrzcie.
О, шараши!
Patrzcie. Ej, ale przyjrzyjcie się jej. Totalnie Angelina Jolie. <laughs> No. Stuprocentowa. Tylko wiecie, że Angelina Jolie ostatnio sobie piersi obcięła? Obydwie.
Эй, а деньги?
A to już brzydsza jest.
С бугра местного спроси.
O. Paweł.
Алло, у нас тут ни коммунизм, ни раз.
Это ты чё, совсем уже одурела?
Чё вообще?
Они же с кислым корешуют.
Jest mój dzienniczek.
Чё, в натуре?
O, pajączki jakie fajne.
Да чё ж такое? Всем корешам за так дай, а патроны все равно гони.
Pewnie będzie to można rozbić jakoś czy coś.
Чё это за жизнь за такая? На кой оно мне все? Лучше б я в колхозе осталась свинейкой.
Ej. Takiego ciała nie można marnować. Jestem w stanie wynająć pokój, halo.
Хорошо-ка.
Ojej, ojej, nie wiem, czy YouTube tego nie zabroni. Dobra, nie oglądamy takiej nagości i zgorszenia. O nie, nie, nie.
Ну ладно, отдохнули, пора и честь знать.
Paweł, oj, zabawimy się zaraz, Pawełek.
Значит так, сейчас рассчитываемся с Кислым и дуй к товарищу Корбуту.
Oj, zabawimy się.
Доложишь, что контейнер с вирусом доставлен на Октябрь.
Wsadzę ci coś ostrego tam, gdzie światło nigdy nie dochodzi i nie będzie to
Эй, красавчик, чё мнешь?
Двинули дальше, дело не ждет.
Что за...
palec.
Не по себе мне что-то.
Nie, dobra, teraz nie zaatakujemy. Artem jest mądry.
Ну ты прямо атас, ну прямо бешеный.
<laughs>
Ну сказал бы по-человечески, что не вмоготу.
No jasne, jasne, dawaj.
Что тебе? Устраивайся поудобнее.
Oh yeah, baby, oh yeah. Oglądajcie to na live'ie, bo ja to będę musiał wyciąć. Ja to będę musiał wyciąć, serio. Albo przyciemnić. Oglądajcie to na live'ie. <laughs> Come on, baby, shake that ass, shake that ass. Oh yeah, oh yeah. Taniec. Dobre, dobre, to jest gra dla dorosłych. Tylko nie zgłaszajcie mojego live'u na GameCreds, naprawdę. Dobre, dobre. Zerknę, co tam się na czacie dzieje. <laughs> YouTube nic z tym nie zrobi, mówią, naprawdę. No nie wiem.
Ну как тебе танец, красавчик? Вижу, что понравилось. Если хочешь еще, так и говори, не стесняйся.
Nie wiem. No pewnie, że tak. A już stanik magicznie się na niej znalazł. Dobra, słuchajcie, nie zabawiamy tutaj drugi raz.
Эй, если надумаешь вернуться, я всегда тут, рядом.
Słuchajcie, znam takiego gościa, SSOHPCK, i on musiał, ma 700 tysięcy widzów i on musiał wycinać takie sceny z harpiami, bo się YouTube do niego doczepił. Serio.
Подруга, у меня чисто
Ale to było jakiś czas temu, tak? Paweł wie, znajdź Pawła w Wenecji.
Наггетсы из самого свежего мяса!
Nie no.
Налетай! Сегодня с большой скидкой! Братва! Есть чисто конкретные волыны, свежая поставка.
Dobra, dobra, idziemy, idziemy.
Есть маслята, перья, взрывчатка!
А кому наггетса?
Мясо свежее, только что бегало!
Tutaj czyżby był? A tutaj w takim razie.
Реальные волыны для реальных пацанов. Налетай, разбирай.
Мы по шустряку, никто и не прочухает.
Traf trollface'a na cycki. Może to jest i pomysł. Dobra. O, super. Dobra, słuchajcie, zabawiliśmy się, było naprawdę miło. Napiliśmy się alkoholu, ale trzeba brać się do roboty. Taki żywot stalkera. W ogóle powinienem zgasić światło tu. No dobra, to i tak nieważne. Okej, wchodzimy w mod skradankowy. O, sztyfcie w mordę. Chyba ich załatwię wszystkich po cichu, ładnie.
Да сучьи пробки мля выбила. Пойду позырю, как там чё.
Web bam! Wiecie, że to może być zguba moja? Okej, oni mnie teraz już nie widzą chyba. Ej, kurna! Myślałem, że do niego jednak doskoczę i mu coś będę mógł zrobić. Okej, no ja naprawdę tutaj nie chcę mieć jakiejś ostrej rozróby. Ktoś dostał, ktoś oberwał. Kurna, mnóstwo ich tutaj jest. Ty, oni się sami nawzajem zabijają. Bez kitu, bez kitu, bez kitu. Sami nawzajem się zabijają. Oż! Okej, rozegramy to inaczej, po prostu nie będziemy strzelać w te lampy.
Wyczyścimy ich na easy mode. Patrzcie, apteczkę sobie wziąłem. Dobra, i ten, tutaj wyłączymy światło. No, popełniłem pewną głupotę, ale już naprawiam to. No ich jest tutaj naprawdę sporo. Na przykład ten. Popatrzcie, popatrzcie. Depczę mu po piętach i nic się nie dzieje. Bam! Tylko żeby oni się tutaj nie skapowali, bo niestety tych ciał nie można przeciągać, prawda? Co już o tym wcześniej mówiłem. Bam! No i tutaj sobie zbierzemy mnóstwo fantów po tych gościach. Niestety nie mam noktowizora, ale mam nadzieję, że całkiem nieźle widać. Nie wiem, gdzie się podzieli ci goście, szczerze mówiąc. No, no, no. Już nie mogę nacisnąć tego E, to znaczy nacisnąć mogę, ale to nie działa. Bam! Oh yeah, tak się załatwia sprawy po stalkersku. Pochodzimy sobie jeszcze tutaj z latarenką. Byście mogli widzieć doskonale, gdzie tutaj się poruszam, gdzie się skradam. Ups. Gdzie wykonywałem te kocie ruchy. Ten gościu coś podejrzewa, ale tak naprawdę nie zdaje sobie zbytnio sprawy, co ma podejrzewać. Słychać takie dzwoneczki jakby. Oż. Tam jest jeszcze jeden gościu. No zobaczy jego ciało. Mordy, zobaczy jego ciało i zacznie alarm. Fuck, fuck. No i tyle z tajności, że tak powiem, bo kurna w metrze Last Light nie można zaciągać nigdzie ciał.
Короче, братва, надо искать ложка этого.
Tylko jeżeli tutaj nas znajdą, to jesteśmy w totalnej dupie.
А у тебя?
Не, брателло, коля!
Ну хрен.
Fuck. No to mamy przejebane teraz, okej. A teraz już nie dam się łatwo zabić. Macie to jak w banku. Teraz już będę walił do nich, bo już oni są już pobudzeni. No dobra, mam nadzieję, że zwróci mi się, że tak powiem, w nabojach. No i tutaj by się... Hedzik, hedzik, hedzik! O Jezus! Fuck. No to brzmiało tak, że jakbym oberwał, to bym raczej już nie oddychał. Dobra, co ty tutaj masz? Bierzemy to w takim razie. Ojej, jeszcze kurna. Z kolimatorkiem! A, na bogato. No, musieliśmy trochę sieknąć panów. Yeah. No nic nie udało się niestety. Gościu zakminił, że tam leży jego kompan. I tyle. A nie będziemy się tym przejmować tak bardzo. Myślę, że i tak czeka nas dobre zakończenie. A, bo mnie było widać teraz. Fuck, bo ja mam latarkę włączoną, okej. Super. Szkoda, że tutaj nie ma minimapy, żeby lokalizować wrogów. Żeby gdzieś tam poszli. O, jest tutaj nawet napisane metro. Okej, chyba już się przestali z deczka interesować. Albo i nie, albo i nie. Dobra, oni są pobudzeni jak, słuchajcie, świnie w rui. Fuck.
Ну чё, ищем, сучара?
Mhm. No nic, kryją się tam. Chyba już nie zamierzają się ruszyć. No, nie zamierzają ruszyć dupy. Nie wiem, czy to będzie...
Пацанчики, найдем стопудово!
Ech, nie mam pojęcia, czy bezpiecznie będzie. Fuck.
Вот падла!
Ty no... Ty Zenek! Ej, Zenek, no.
Ну чё, потопали искать ложка?
Козлина, иди сюда, на! Чисто тема есть, побазарь!
No i co? I co? I co, panowie? Kurna, no nie mam czasu na takie gry, no.
Ну чё, не выходит, чертила? Не, нифига.
Dobra, nie mam czasu po prostu na to, tak?
Братка, сука, завалили!
Ja mogę się poskradać, ale wtedy,
Сука, наших валит!
kiedy, no, <clears throat> chcę się skradać, tak? Że tak powiem. Oj. No i co z tym shotem zrobisz, co? No to już chyba po imprezie, słuchajcie. No tak, na to trochę wygląda, że już jest po imprezie. A, chociaż jeszcze jakiś gościu tam jest. Kurna, trudno byłoby się, bardzo trudno byłoby się tutaj przedostać. Łeb, bam! Spóźniłeś się. Spóźniłeś się, na suchą mordę nie przyjmujemy, zapłać okup w nabojach. Ale widzicie, ten się uratował z tej masakry. Miał farta, ziomuś. O Jezu, Jezu, jeszcze drugi, jeszcze drugi, jeszcze drugi, jeszcze drugi, jeszcze drugi, jeszcze drugi, jeszcze
Никуда, падла, не денется!
Łeb, bam! Okej. Ten też się uratował, czyli dwóch zostało ocalonych. Już im nie grozi śmierć, chyba że z ręki tego, kto jak tutaj przyjdzie i zobaczy, co się stało, to się wkurwi. Ty, co to jest za chłopak? Może to jest jakieś nawiązanie do czegoś śmieszne. Whatever, jak to mówią murzynki grube. <laughs> Kycu, pozdrawiam. Grzybki tutaj hodowali, słuchajcie. Zabroniona sprawa.
Bimber! O rety, jaką ja mam ochotę na bimber, ej. Bez kitu, ja bym się napił bimberku. Ja kiedyś byłem na weselu z Pinią u jej koleżanki i tam naprawdę był zajebisty bimber. W życiu nie piłem takiego dobrego alkoholu. Ja nie lubię mocnych alkoholi generalnie, ale tamten alkohol był przekosmiczny. Było. Nie wiem, co to było. Ale co jest tutaj, pytanie? Co jest tutaj? Tutaj wydaje się, że niestety nie ma nic. Tego nie można otworzyć na pewno. Szkoda. Okej. No to włazimy! Gdzie jesteś, Paweł?
Бросай оружие! Руки за голову! Надо же, кого я вижу!
O. Proszę, proszę, Paweł!
Ох, ловка! Ты черного ищешь?
Sprytna bestyja!
Раньше надо было суетиться. Архиполезные ребята эти твои черные.
Może ja tutaj E powinienem naciskać, co?
Товарищ Корбут давно на них глаз положил. Их если приручить, да на врага выпустить.
No, ja wiem, o co ci chodzi.
Так, спокойно, спокойно! Твоя взяла.
O, D'Artagnanie teraz, co?
Что теперь? Раз ты черного ищешь, он тут, недалеко, на Октябрьской. Могу провести. На этот раз без сюрпризов, обещаю.
Twoje słowo jest gówno warte, Paweł.
Лежать, суки! Артем? Ах ты сука!
Jest, strzelać w drzwi pancerne.
Ушел, гад! А чего ты сам на склад ломанулся?
Ach, znowu przegapiłem okazję zabicia go.
Меня позвать не допер?
Jestem po prostu za dobry.
Ну ладно, так тоже ничего получилось. Только теперь валить тебе отсюда надо. И в темпе. Я тут один ход на поверхность знаю.
Ciebie, człowieku.
Правда, там наверху болото, но пройти можно. Идем быстрее.
O Jezu, z jednego bagna pakujemy się w drugie. Słuchajcie, moi drodzy, jedno bagno przechodzi w drugie bagno. Mam nadzieję, że nie wyjdę na powierzchnię na te stwory. Tutaj nie ma żadnego przejścia, ale zapewne zaraz się pojawi. Dziesik. O. No, przejście. Patrzcie, jaki szpryciarz. O, nie zauważyłbym tego. Tutaj chyba niczego nie ma, nie, już to dawno by zostało ograbione. Fuck, to jest powierzchnia. Shit.
Надевай. Это тебе мой презент. За бандита.
Co mam założyć? A. Lol? To kurna, jakiś kostium kąpielowy, płetw szambonurka. Trochę tak to wygląda chyba.
Orety, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. No ale trudno, słuchajcie, trudno, wychodzimy na powierzchnię.
Если мне повезет, то на аванпосте Ордена в заброшенной церкви меня будут ждать наши.
Ale to już w następnym odcinku.
Я передам им все, что знаю. О Павле, о каком-то жутком эксперименте, который они собираются провести, и продолжу свой путь на Октябрьскую. Черный там.
Czarny tam jest. Słuchajcie, mam nadzieję, że się wam podobało. Dzięki wielkie za to, że byliście ze mną do końca. Oczywiście trochę sobie wypiliśmy, trochę sobie oglądaliśmy porno. Było fajnie, postrzeliliśmy sobie do szczurów, pokomentowaliśmy zawody szczurów i wy... Kurczę, szkoda tylko, że tych krewetek z piwem nie jadłem. Tak czy inaczej, było naprawdę bardzo fajnie i do zobaczenia w metrze, stalkerzy. Trzymajcie się, hej, hej.